Mam zaszczyt trzymać w swoich rękach kolejny list do świętego Mikołaja z życzeniami. Jest to list z Pobłocia. I tak brzmi ten list. W tegorocznym liście chciałabym Ci podziękować za prezenty z zeszłego roku. Były takie dobre, że ciężko było je zgubić. Jak już wiesz, mam trzynaście lat i pochodzę z Polski, dokładniej z Pobłocia i mam trójkę rodzeństwa. Też wiesz, że uwielbiam malarstwo i rysunek, jednak największą przyjemność sprawia mi spędzanie czasu z rodziną. Na przykład gry planszowe, czy nieraz niebezpieczne walki na poduszki. Bardzo chciałabym Cię zaprosić do naszego pięknego Pobłocia. Jest u nas bardzo malowniczo, ale prawdę, prawie wszystko rodzinnie i czysto, choć komin przyda się wyczyścić przed Twoim przyjściem. Kolejnym powodem do odwiedzenia mnie i mojej rodziny mogłyby być, mogłoby być przekonanie o tym, że jesteśmy bardzo grzeczni. No dobra, czasami zdarzają nam się jakieś wybryki. I pomimo tego mam nadzieję, że jesteśmy na ten, na tej grzecznej liście. Gdybyś już postanowił nas odwiedzić, to bardzo chciałabym Cię poprosić o zdrowie dla moich bliskich i mnie, no i może jakieś słodycze w pakiecie. Mam nadzieję, że trzymasz się i nie dopadł Cię koronawirus. Trzymaj się, Hania. Moi drodzy, kolejny wspaniały list, gdzie znowu mówimy o rodzinie, o trosce o rodzinie. Mówimy też o zdrowiu, które no wielką wagę w tych czasach znaczy, bo jednak dopadła nas pandemia, ale też znowu kolejna radość, żartobliwe i nawet taka pokora, która właśnie mówi o każdym człowieku. Nikt nie jest idealny i nie zapewniamy o tym, że jesteśmy idealni, ale każdy z nas może popełnić pewne błędy i myślę, że Mikołaj tutaj w pełni doceni tą szczerość Hani i wynagrodzi jej właśnie te piękne życzenia, te piękne, te piękne też te piękne słowa, które świadczą o tym, jak ważna dla niej jest rodzina, wspólne przebywanie, wspólny czas z rodziną, gry. Także myślę, że niech te chwile trwają bardzo długo, ciągle będziemy dziećmi i żeby właśnie Wam towarzyszyła ta radość z przebywania w święta razem. Dziękuję bardzo.